Jeden z największych talentów w historii polskiej piłki, a z pewnością, jeżeli chodzi o tę historię najnowszą. Gigantyczny potencjał, świetlana przyszłość i duże kluby w grze. To jest w skrócie opis Oskara Pietuszewskiego. Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Dziś słów kilka na temat Jagiellonii, ale przede wszystkim najjaśniejszej gwiazdy w zespole trenera Adriana Siemieńca, a więc słów kilka na temat Oskara Pietuszewskiego. To jest taki materiał specjalny, w, gdzie bodźcem do nagrania tego filmu była jednak aktualizacja cen na Transfermarkcie. Swoją drogą też kilka dni po tym, kiedy nagrałem taki materiał dotyczący najdroższych zawodników w Ekstraklasie, Transfermarkt zaktualizował wartości rynkowe zawodników grających w polskiej lidze, co oznacza, że najdroższym graczem w Ekstraklasie jest właśnie Oskar Pietuszewski. Aktualna wycena w gracza Jagi to jest osiem milionów euro, co jest kwotą sporą, a w zasadzie nawet gigantyczną. Natomiast biorąc pod uwagę jego potencjał i możliwą przyszłość, wydaje mi się, że to nie jest jakaś wielka kasa, e, która powinna nas szczególnie dziwić. Dziś o Oskarze Pietuszewskim, dziś o jednym z największych talentów w, w ostatnich latach w polskim futbolu. Zacznijmy od tego, że jeżeli chodzi o Pietuszewskiego, sporo się też mówi nie tylko o klubie, ale też reprezentacji. On jest, już można śmiało powiedzieć, etatowym reprezentantem w polskiej młodzieżówki. Wystąpił w dwóch spotkaniach w kadrze Jerzego Brzęczka, zresztą zanotował znakomite liczby, wchodząc z ławki, dając impuls. Trafił zarówno w spotkaniu z Macedonią Północną, jak i w tej rywalizacji z Armenią na wyjeździe. Co ciekawe, też w Erywaniu strzelił nawet dwie bramki, co pokazuje, że jest znakomitym jokerem, ale też, że jest piłkarzem, który świetnie odnajduje się wśród zawodników starszych w kadrze do lat dwudziestu jeden, bo spokojnie, biorąc pod uwagę jego PESEL, mógłby grać w kadrze na przykład U osiemnaście, U dziewiętnaście. Tym samym też przegląd sportowy Onet informuje, że jest bardzo możliwe, iż Oskar Pietuszewski pojawi się na kadrze dorosłej, a więc w pierwszej reprezentacji Polski podczas październikowego zgrupowania, że być może z jego usług zechce skorzystać Jan Urban w nadchodzących rywalizacjach, czy to z Nową Zelandią w meczu towarzyskim, czy też z reprezentacją Litwy w meczu eliminacyjnym z, o Mundial dwa tysiące dwudziesty szósty. Nie wiemy jednak, czy rzeczywiście to się wydarzy, czy są to tylko spekulacje medialne, ponieważ ugruntowaną ma pozycję Pietuszewski w zespole U dwadzieścia jeden i być może nie będzie chciał mocno gdzieś zmieniać i postawić na rewolucję Jan Urban, jeżeli chodzi właśnie o swoją grupę. Natomiast jak będzie, zobaczymy. Fakty jednak są takie, że całkowicie zasłużone byłoby to powołanie, ponieważ Pietuszewski wysyła wszelkie argumenty ku temu, żeby się liczył nawet w dorosłej kadrze, mimo swojego bardzo młodego wieku. Warto też dodać, że jeżeli doszłoby do takiego debiutu i rzeczywiście Pietuszewski zostałby powołany i wystąpił w dorosłej kadrze, zostałby też drugim zawodnikiem w historii reprezentacji Polski. Tak też zresztą wygląda lista najmłodszych debiutantów na czele z Włodzimierzem, z Włodzimierzem Lubańskim, który przed laty zadebiutował w reprezentacji Polski jako zaledwie Zawodnik mający szesnaście lat i sto osiemdziesiąt osiem dni. Drugi na tej liście jest Kacper Kozłowski, któremu dał szansę Paulo Sousa. Z kolei na podium, jeżeli chodzi o tę klasyfikację, jest Marek Saganowski. Gdyby mnie ktoś zapytał o moje zdanie dotyczące Pietuszewskiego, czy faktycznie to jest ten czas, wydaje mi się, że tutaj spokojnie i chciałbym, żeby on grał jednak regularnie w zespole do lat dwudziestu jeden. Natomiast oczywiście, jeżeli zasłużył, jeżeli Jan Urban doszedłby do takiego wniosku, że należy mu się to zaufanie i szansa, no to czemu nie? Wydaje mi się, że też prekursorem w kontekście stawiania młodych zawodników jest chociażby selekcjoner Hiszp- reprezentacji Hiszpanii, a więc mistrz Europy z ostatniego turnieju, a więc oczywiście Luis de la Fuente, który nie boi się stawiać na młodych graczy, jak chociażby ten no, piekielnie zdolny duet z F C Barcelona, a więc Lamine Yamal, Pau Cubarsí, czy też na przykład nowy nabytek Realu Madryt, a więc Dean Huijsen, a więc zawodnicy, którzy stanowią trzon tego zespołu, a mają odpowiednio po osiemnaście lat, czy tak jak młody stoper Królewskich, ledwie dwadzieścia lat, mały staż, natomiast prezentują mega jakość i są przyszłością reprezentacji Hiszpanii. Wiadomo też, że z tego futbolu hiszpańskiego mocno czerpie i gdzieś patrzy na tę piłkę Jan Urban, a więc być może nie będzie się bał postawić na młodego chłopaka, który gra brawurowo, który gra spektakularnie i który też jest zawodnikiem, na którego patrzą największe kluby w Europie. Faktem też jest, że już wcześniej pojawiały się takie informacje, że Pietuszewski może odejść, że kilka klubów jest nim zainteresowanych na czele z Chelsea, Manchesterem United czy też Arsenalem. Natomiast całe szczęście on jest, powiedziałbym, dobrze zaopiekowany przez Adriana Siemieńca, przez Łukasza Masłowskiego, czy też przez swoją agencję menadżerską. Chodzą też słuchy, że Pietuszewski ma głowę na karku, jest bardzo zdolnym, młodym i ambitnym chłopakiem i spokojnie podchodzi do swojej przeszłości. Jakby tutaj gdzieś, powiedziałbym, w, w preferuje taką politykę małych kroków, nie chce natychmiast skakać na głęboką wodę, no i ma taką świadomość, że może przepaść na zachodzie, mimo tego, że jest znakomitym zawodnikiem, już w tym wieku prezentuje dużą jakość, natomiast potrzebuje spokojnego rozwoju, potrzebuje przede wszystkim, powiedziałbym, ciszy i harmonii, co może mu zagwarantować Jagiellonia Białystok. Warto też się odnieść do tych kwot, o którym powiedziałem, ponieważ w tym materiale poprzednim mówiłem o najdroższych zawodnikach, to się teraz totalnie zdezaktualizowało i wywróciło do góry nogami, a więc spojrzenie na to, jak aktualnie to wygląda, jeżeli chodzi o ekstraklasę i najdroższych zawodników. Jak w tej chwili widzicie, Pietuszewski otwiera tę listę. Co więcej też, on jest wyceniany na osiem milionów euro, czyli dwa razy więcej niż drugi zawodnik w tym zestawieniu. To jest naprawdę no, coś niesamowitego, że tutaj mówimy o kosmicznych różnicach, ponieważ drugi Antoni Kozubal, trzeci Kacper Urbański, czwarty Kacper Trelowski, piąty Noah Weishaupt, następnie Josh Wilson-Esbrand i kolejni zawodnicy. Oni kosztują dwa razy mniej niż Pietuszewski. Wiadomo też, że Transfermarkt, jak zresztą mówiłem wcześniej w poprzednim materiale, to nie jest żadna wyrocznia, natomiast taka przestrzeń, do której możemy sobie pewne rzeczy porównywać.
e, zestawiać sobie różne historie finansowe, no bo to jest jednak portal, który bazuje mocno na liczbach, a te z perspektywy Pietuszewskiego są naprawdę fenomenalne, ponieważ mówimy o gigantycznym potencjale, mega umiejętnościach i bardzo młodym wieku. Cały czas trzeba podkreślać, i to jest moim zdaniem tutaj w tym wszystkim kluczowe, że to jest chłopak z rocznika dwa tysiące ósmego, a już jest postacią wiodącą Jagiellonii Białystok. No i też na temat samej Jagiellonii warto powiedzieć słów kilka, bo to jest zespół, który imponuje cały czas. Oczywiście jutro przed Jagą mega wyzwanie w postaci tej rywalizacji z Lechem Poznań, natomiast warto też powiedzieć, że Jaga mimo swoich problemów kadrowych i tej wielkiej zmiany radzi sobie znakomicie i jest najlepiej punktującym pucharowiczem, łącznie patrząc na ten sezon, biorąc pod uwagę ligę, a także europejskie puchary. Zespół trenera Siemieńca ma na koncie trzynaście meczów bez porażki z rzędu, a więc to jest znakomita passa, pokazująca gdzieś, że można dzielić i łączyć ligę, a także europejskie puchary, a także, że trener Siemieniec mimo tej rewolucji kadrowej doskonale zespół swój poukładał i Jaga gra fajną piłkę, piłkę efektowną, efektywną, natomiast wiadomo, że ostatnio na przykład no nie było najlepiej, mówię o tej rywalizacji z Legią Warszawa, kiedy przy Łazienkowskiej Jaga ugrała remis, co patrząc na przebieg spotkania, liczbę wykreowanych sytuacji z perspektywy Białostoczan jest absolutnie znakomitym rezultatem. Wiadomo jednak, że przed Jagiellonią Białystok, tak jak i przed innymi pucharowiczami, trudny terminarz, bo to jest naprawdę mnóstwo gier w małym odstępie czasu, spotkania co kilka dni, bo do tego dochodzą nie tylko mecze ekstraklasowe, ale też europejskie puchary, czy też rozgrywki Pucharu Polski, ponieważ poza tym meczem w Poznaniu z Lechem Jagiellonia mierzy się już w rozgrywkach Ligi Konferencji. To jest ta pierwsza kolejka, która już drugiego października z Hamrunem, następnie rywalizacja z Koroną Kielce, potem jest przerwa na kadrę, by potem zagrać z Arką Gdynia, następnie Strasburg, Górnik Zabrze, Raków Częstochowa, Szkendia i Pogoń Szczecin. Do tego też na pewno dojdą rozgrywki Pucharu Polski, gdzie no też to będzie na pewno duże wyzwanie logistyczno-organizacyjne, jak tutaj odpowiednio zarządzić składem, tym terminarzem, no i myślę, że to na pewno będą trudne tygodnie przed Jagiellonią Białystok. Jestem swoją drogą ciekaw, czy wciąż ta passa meczu bez porażki będzie trwała i jak poradzi sobie z tym wszystkim zespół trenera Adriana Siemieńca. Gdybym był menadżerem Pietuszewskiego, wracając dziś do tego chłopaka, myślę, że na pewno doradzałbym mu pozostanie w Jagiellonii Białystok na co najmniej ten najbliższy sezon rozgrywki dwa tysiące dwudziestego piątego dwudziestego szóstego, by spróbował swoich sił tak realnie w europejskich pucharach, ponieważ w tamtym sezonie, będąc gdzieś, nie chcę powiedzieć na marginesie, natomiast głównie jako zawodnik wchodzący z ławki, no nie miał szans się sprawdzić w tej rywalizacji europejskiej. Wydaje mi się, że to też może być dla niego taki punkt odniesienia i zadanie sobie takiego pytania, czy to już jest ten czas i czy ewentualnie może spróbować sił na zachodzie, ponieważ bez wątpienia mnóstwo klubów chciałoby go, mówiąc kolokwialnie, wyhaczyć, pozyskać i sprawdzić, natomiast myślę, że to też nie jest po pierwsze czas na eksperymenty, a po drugie bardzo łatwo się spalić. Wydaje mi się, że trzeba absolutnie do tematu podejść spokojnie, rozsądnie, mając gdzieś przede wszystkim na uwadze dobro reprezentacji Polski, ponieważ ja wierzę, że w perspektywie kolejnych kilkunastu raczej miesięcy, raczej nie kilku tygodni, tak jak informuje Przegląd Sportowy, Pietuszewski rzeczywiście może dotknąć tej pierwszej reprezentacji Polski, być ważnym ogniwem w zespole trenera Urbana i też, powiedziałbym, taką twarzą i ambasadorem zmiany pokoleniowej, ponieważ fakty są takie, że niezależnie od tego, czy my awansujemy na Mistrzostwo Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego, czy też niekoniecznie, chociaż oczywiście dobrze byłoby awansować, to i tak kilku liderów, starych lisów, weteranów odejdzie na czele z Robertem Lewandowskim, Kamilem Grosickim, czy też kilkoma innymi zawodnikami, więc dojdzie faktycznie do dużej zmiany, której taką, powiedziałbym, twarzą może zostać Oskar Pietuszewski. Warto też samego Oskara Pietuszewskiego skonfrontować z zdolną młodzieżą w Europie, ponieważ nie tylko zmieniły się ceny zawodników w Ekstraklasie, ale też w pozostałych ligach, jeżeli chodzi dziś o taką wycenę jego i porównanie na tle innych zawodników właśnie w mocnych ligach europejskich, no to zwróćcie uwagę, jak to wygląda, gdyż wśród graczy w tym wieku z roczników dwa tysiące ósmego Pietuszewski się wyróżnia i jest, powiedziałbym, zestawiany z innymi graczami na starym kontynencie, bo to jest chociażby młody piłkarz z ligi francuskiej, konkretnie reprezentujący barwy Lille, a więc Boubadi, środkowy pomocnik, do tego też gwiazdor reprezentacji Grecji, pięciokrotny zresztą reprezentant właśnie greckiej kadry, a więc Konstantinos Karetsas, który miał zresztą okazję grać w tym dwumeczu Genku z Lechem Poznań. To też jest młody piłkarz Liverpoola, a więc Rio Ngumoha, czy też zawodnik wypożyczony z Milanu, obecnie grający w Lecce, a więc Francesco Camarda. Także to też widzimy, że Pietuszewski nie jest tylko powiedzmy taką naszą gdzieś lokalną historią, tylko chłopakiem, który się wyróżnia na tle europejskim i jest naprawdę jednym z najzdolniejszych chłopaków w swoim wieku, biorąc pod uwagę całą tę młodzież na starym kontynencie. Kibicujemy, trzymamy kciuki, obserwujemy, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, Pietuszewski to może być talent absolutnie numer jeden, jeżeli chodzi o ostatnią historię, zestawiany gdzieś z największymi zawodnikami w historii polskiej piłki, jak Włodzimierz Lubański, Zbigniew Boniek, czy też Robert Lewandowski. Oczywiście wierzymy i liczymy na harmonijny rozwój, na to, że gdzieś ta jego talent będzie cały czas szedł do góry i że nam nie zgaśnie, ponieważ mnóstwo już było takich historii w, w przeszłości, że zawodnik wyglądał świetnie, wyróżniał się powiedzmy w kategoriach juniorskich, natomiast potem gdzieś, mimo tego, że wróżono mu dużą karierę, nie był w stanie się przebić w seniorskim, poważnym futbolu. Miejmy nadzieję, że z Pietuszewskim będzie inaczej. Ma zresztą świetne warunki do rozwoju pod wodzą trenera Siemieńca, który ma rękę do młodych, no i też pod wodzą, powiedziałbym, gdzieś Jagiellonii Białystok, która też potrafi z młodych zawodników umiejętnie korzystać i jestem przekonany, że pójdzie niebawem kilka kroków do przodu i będzie się rozwijał z korzyścią dla reprezentacji Polski. Moi drodzy, bardzo dziękuję. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, zachęcam do pozostałych formatów. Pozdrawiam i do zobaczenia.